Czy to dla ciebie coś znaczy, że kocham cię?
26 kwietnia w Gorzowie Wielkopolskim odbędzie się The Legend. Kiedyś było inaczej. Na scenie Areny Gorzów wystąpią legendy polskiego rocka. Mister Zup, Kobranocka, Chłopcy z Placu Broni, Sztywny Pal Azji, Jary Oddział Zamknięty, Róże Europy.
Nie mówcie mi więc, co mam robić.
The Legend. Kiedyś było inaczej.
Stawiam świat na głowie, do góry nogami. Na odwrót i wspak bawię się słowami.
Sentymentalny powrót do przeszłości. 26 kwietnia The Legend. Kiedyś było inaczej. Arena Gorzów w Gorzowie Wielkopolskim.
Więc prywatkę, jakiej nie przeżył nikt. Niech sąsiedzi walą, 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 walą do drzwi.
Bilety na biletomat.pl.